Katecheza dziesiąta. Królewska droga Kościoła jako podstawowa reguła całego życia wewnętrznego. Uniżanie się.
Jezus przemówił do tłumów i do swoich uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówię, mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynku i żeby ludzie nazywali ich rabbi. Otóż wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy braćmi jesteście. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Trzeba przyznać, że dzisiejsze słowo w dniu Matki Bożej, w sobotę, bardzo mocno nas wprowadza w ten klimat służebnicy pańskiej. Hmm. Jest to jakiś, jakimś darem dla tych rekolekcji dla nas dzisiaj, że wchodzimy w tą, w tą duchowość służby tej, tej drogi królewskiej. I w tej opatrzności Bożej mamy dzisiaj to skierowane słowo rozważane już w namiocie spotkania.
I nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, że jest coś pięknego w, tej, w tym opisie z Księgi Rut. To widać olbrzymią pokorę tych wszystkich osób, o których tu jest mowa. Ten Boaz to był człowiek naprawdę głębokiej duchowości. Człowiek, który potrafił przejść ponad wszelkimi podziałami kulturowymi, nawet religijnymi, by dostrzec w tej kobiecie Rut wszelkie dobro, jakie uczyniła. Tylko człowiek kochający, pełen miłości jest zdolny do tego, by dostrzegać dobro w drugim człowieku. To jest człowiek pokorny, który umie też dostrzec i zatroszczyć się. Zanurzony w Bogu, przeżywający duchem całe prawo mojżeszowe, żyjąc tym, po prostu bardzo troskliwie obchodzi się z Moabitką. I teraz druga strona, ta, że poganka, no ciekawy jestem, gdyby tak, tak praktycznie to zastosować, że żona staje przed swoim jeszcze niedoszłym mężem, albo właściwie to już niech będzie przed mężem swoim, tak? Pada na kolana, przed nim czołem bije po ziemi i oddaje mu swoją cześć i szacunek i, i wdzięczność wyraża mu. No, jakby tak przećwiczył, że każda wraca do domu i tak zrobi przed swoim chłopem, od razu by wysłał do lekarza. W, w tym, jeszcze by sam zawiózł. Ale nie w tym rzecz, nie w tym rzecz. Duchowość, duchowość się liczy, prawda? W, w, środki zachowań zewnętrzne trzeba dostosować do kultury, obyczajów, to jest fakt. Prawda? To duchowość nie może się wiązać z dziwactwami, prawda? My to rozumiemy, ale jaka, jaka musiała być pokora i służebna postawa tej Rut i wobec tej swojej no, teściowej, w tej sytuacji, w, te, w tym, jak ładnie się to wszystko e, e, pięknie objawiło. I teraz zobaczmy, jeżeli się tacy ludzie spotykają, jeżeli jest w nich ta wzajemna pokora i to wzajemne uniżenie i chęć usłużenia sobie, troski wzajemnej, to przecież jak to się kończy? No, nie tylko ślubem, małżeństwem, ale zobaczmy, że z To w, zaczyna się droga królewska. Oni wchodzą na tą drogę królewską. Dawid, ten przecież Jesse, który narodzi się z tego związku, będzie ojcem króla Dawida. Z tego rodu się narodzi Pan Jezus, z tego narodu będzie, z tego szczepu Dawidowego przecież Najświętsza Maryja Panna. Gdzieś w, w tych genach już mieli tą pokorę, już, już tą postawę te, tej służe, służebności. I, I to jest takie piękne opowiadanie, które jak się tak wejdzie w cały ten realizm, ono jest bardzo wzruszające, bo ono aż tchnie tym ciepłem, tym, tą miłością, taką wzajemną troską, co jest pragnieniem przecież nie, nie jednej rodziny, właściwie każdej rodziny. I, no i, i to jest takie ilustracja do tego, co żeśmy tutaj sobie rozważali w tej, w tej encyklice dzisiaj papieskiej. Ta królewska droga poprzez służbę. No i, i same słowa samego Pana Jezusa Ewangelia. To już tutaj już zauważmy, kiedy Pan Jezus mówi, kto, prawda, kto się wywyższa, będzie poniżony, kto się poniża, będzie wywyższony. I, i jak, jak tutaj postępować, no zachęta do tej, do tej postawy wprowadzania tej postawy służebnej w swoje życie. To praksis, o którym żeśmy sobie mówili w encyklice z encykliki papieskiej, to praksis. A co, co grozi? Co grozi, prawda? No to jest to ostrzeżenie. Znów, ale zastanówmy się, bo to są słowa Pana Jezusa. No. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Rozważali, zgłębiali Pismo Święte, znali je naprawdę. Dlatego Pan Jezus mówi, czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą. Zachowujcie. Ale tym, tym ludziom zabrakło czegoś bardzo ważnego, te, tego uniżenia się, tej pokory wobec tego, co im objawia Bóg. Zastąpili wiedzę, pobożność zastąpili wiedzą, prawdziwą pobożność. Duchowość zastąpili po prostu wiedzą i, i nie uniżyli się ani przed Bogiem, ani przed ludźmi.
I, i coś jest takiego bardzo często, że człowiek, który podlega pysze, jest naprawdę nieznośny dla innych. Ile razy ktoś nie bierze ciężaru i odpowiedzialności za swoje życie, jest, staje się momentalnie ciężarem dla innych. I na ile się nie uniża i nie staje się sługą, wtedy jest bardzo wymagający, wiele ma żądań od innych, oczekiwań, gotowe pouczenie na każdą sytuację i w myśli, i w sercu, a jak nadarza się okazja, to i wypowie, a nawet wyegzekwuje, jeśli ma jakiś zakres władzy nad daną osobą, prawda? Stajemy w, zatem wobec pewnego takiego, no, tu misterium, misterium prawdy i dzisiejsza Ewangelia, dzisiejsze słowa Pana Jezusa pouczają nas, pytają nas, jaką drogą chcemy iść. I to zdemaskowanie u siebie, prawda, tych pragnień. Tutaj Pan Jezus wymienia różnych, nauczyciela, ojca, mistrza, prawda? Bo to zakamuflowanie tej pychy, jakiejś takiego zapatrzenia się, skupienia na sobie, ono może różnie występować. I w zawodzie nauczycielskim, kiedy nauczyciel ma, jak ktoś mówi, brakuje mu serca do dzieci, prawda, cierpliwości. Może być w rodzinie, gdzie ja już się przekonałem, wszystkie dzieci tatulu, tatulu, tatusieńku do niego wołają, prawda? I mówię, ale tam musi być miłość. A to był sadysta okrutny, prawda? On znęcał się nad tymi dziećmi, a te wszystkie dzieci nie z miłości do niego mówiły, tylko ze strachu, się tuląc, żeby, żeby ich tam nie rozstawiał po kątach, prawda? A on był dopiero ojcem, prawda? Ale to może być, to każdy z nas niech to, to przy, przyjrzy się, prawda? No, już nie mówię o mistrzach różnego typu, prawda? Co przyjdzie do remontu, to już od razu tamten, co był, to w ogóle nic nie umiał zrobić, prawda? I, i dopiero wystawia cenę, bo on to teraz zrobi, nie? Więc, więc, więc tu są, są różne te możliwości zakłamania się i wchodzenia w ten kanał tej, tej doskonałości, prawda, faryzejskiej. Nawet tej pobożności zewnętrznej, prawda? Przecież faryzeusze, czemu oni te filakterie rozszerzali, wydłużali te frędzle płaszczów? Bo było w Starym Testamencie to ten nakaz, żeby Pobożny Izraelita otaczał się nieustannie Słowem Bożym, żeby żył tym, według tego Słowa Bożego, żeby miał zawsze przed oczyma to Słowo Boże. Więc on sobie zwitek papieru to Słowo Boże spisał, czy tam na, na jakimś pergaminie, czy na czymś tam to miał spisane i sobie robił te filakterie, prawda? I tu były, i tu zaczepiał na tych sznurkach i to wszędzie to Słowo Boże miał wypisywane, popkładane i on był w tym Słowie Bożym zanurzony, prawda? I, i my się śmiejemy, prawda? Ale no można się obwiesić wszystkimi wisiorkami, różańcem, wszystkimi no, medalikami, obrazami i, i, i no teraz. Czemu jeszcze mnie tu nie podziwiają, prawda? Więc y, dzisiaj jest inny problem, że my się wstydzimy tych znaków zewnętrznych, to jest inny, inny problem, nie? Ale bywają tacy dewoci, bywają, prawda? Że po zewnętrznych, po zewnętrznych y, różnych y, przejawach, no, na tym budują swoją pobożność i oczekują uznania, y, czują się wewnętrznie wzorcami do naśladowania. Tylko mechanizm jest taki, że no później co? No wszystkich osądzają naprawdę bez miłosierdzia. Naprawdę bez miłosierdzia. I, gdyby, i to, kochani, to jest tak, że no my jeszcze nie jesteśmy zdeprawowani do końca, więc u nas są odruchy dobroci i są porywy ku służbie, więc, więc to nie, u nas nie będzie tak to totalnie czarno na białym, ale trzeba nam się przyznawać do tych różnych zapędów, odruchów, które gdzieś są na, w zakamarkach naszych myśli i gdzieś tam w tych zakamarkach serca, prawda? Tych braków. Bo kiedy człowiek myśli, że on, że on już jest na najwyższym stopniu doskonałości, to oj, to będzie poniżony, oj, będzie poniżony. Prawda? Niech wie o tym, prawda? Lepiej się samemu uniżyć, żeby być wywyższonym, tylko, tylko problem jest, no już się poniżyłem, a jeszcze nikt mnie nie wywyższa, prawda? Więc, więc, więc no, jest ten proces, jest ten proces. No, w tym procesie żyjemy, w tym procesie dojrzewamy i mamy przepiękną pomoc i wspaniałą pomoc, to jest ta Matka Kościoła. Prawda? To, to nie jest tak, że dostajemy tylko umoralnienie, wzór Pana Jezusa do naśladowania i teraz sobie radźcie. Prawda? Nie. Tutaj Pan Jezus usługuje nam jeszcze w ten sposób, że daje nam Matkę Kościoła. To, co, co znów wracamy do naszej encykliki.
Że Pan Jezus powierzył apostołowi Janowi matkę swoją i, i w ten sposób tu pod krzyżem Maryja przyjmuje swoje, jako swoje dzieci każdego, którego odkupił Chrystus swoją krwią. Przyjmuje jako swoje dziecko i wchodzimy, wchodząc w więź z Chrystusem, Odkupicielem, wchodzimy też w relację z Matką Najświętszą, z Jego niepokalaną Matką i, i naszą Matką z Jego woli. Wchodzimy w tą jedność dusz i serc, która oparta jest na wierze, na zaufaniu do Odkupiciela. I w ten sposób, kiedy nam Kościół ukazuje, ukazuje to, ten wielki skarb i wielką pomoc. Stąd zauważmy, że to, co czyni Jan Paweł drugi w encyklice Redemptor Hominis, później będzie jego stałą praktyką papieską. Też zawierzenie. Zawierzenie siebie, zawierzenie całej swojej posługi, całego swojego życia, zawierzenie Matce Najświętszej, Matce Kościoła, Matce każdego z nas. I myślę, że wchodzimy już w ten, w ten moment rekolekcji, że też jesteśmy zaproszeni, by zawierzyć Matce Boskiej owoce tych rekolekcji, swoje życie, to wszystko, co jest naszą treścią posługi i tej codziennej, w różnych, w różnych tych no, wymiarach naszego, naszego życia i w kościele, i w rodzinie, i w, w miejscu nawet pracy, przecież też, też obowiązuje ta zasada królewskiej służby. I tutaj w ten sposób będziemy to czynić, pogłębiając, prawda, naszą wiarę, nadzieję i miłość, bo nie będziemy, nie będziemy sami. Wchodzimy też w tą wspólnotę z Matką Najświętszą. Jeszcze do tego rysu maryjnego, do tej mariologii, którą wyznaczył Sobór Watykański drugi i, i Jan Paweł drugi podtrzymuje, więc jeszcze do tego wrócimy w czasie nieszporów. Dzisiaj na mszy razem ze świętym Bernardem wychwalajmy służebnicę pańską. Wychwalajmy Dobroć i miłość Boga, który przez uniżenie się Jezusa Chrystusa dał nam również Matkę. I, i w tym całkowitym takim powierzeniu tu na, w czasie Najświętszej Ofiary możemy z ufnością patrzeć, patrzeć w przyszłość.